Miłość dociera wszędzie. W tym roku do Ośrodka Rehabilitacji Dzieci z Zaburzeniami Wieku Rozwojowego działającego przy Stowarzyszeniu Radość w Dębicy. Trzeci koncert charytatywny Publicznej Szkoły Podstawowej nr 9 w Dębicy i Miejskiego Ośrodka Kultury już 16 lutego on-line. Transmisja o godzinie 10 w sieci.
Chcielibyśmy pieniądze, które my zostaniemy obdarowani przez darczyńców, przeznaczyć na doposażenie naszego ośrodka. Głównie nam chodzi o doposażenie gabinetu lekarskiego, w którym się znajdujemy zresztą. I pieniądze te były przeznaczone na zakup stołu do badania dzieci oraz na zakup lustra do korekcji wad postawy.
Nie ustajemy w naszych działaniach. Koncerty charytatywne stały się już naszą tradycją. W związku z powyższym koncert, który chcemy zaproponować w tym roku, będzie miał troszeczkę inny charakter. Skorzystamy tutaj z nowości technicznych i koncert odbędzie się drogą on-line, na który serdecznie zapraszamy w tym roku najmłodszych dębiczan. Mam tutaj na myśli dzieci z dębickich przedszkoli oraz szkół podstawowych. Oczywiście mile są widziane również osoby, które będą chciały nas wesprzeć w naszym działaniu. Jeżeli chodzi o naszych uczniów, to przede wszystkim zaprezentują się tutaj wokalnie, tanecznie, pokazy sportowe, jak również pokazy udzielania pierwszej pomocy, ale na szczególną uwagę chcę zwrócić na pokaz udzielania pierwszej pomocy zaprezentowany przez ratowników, wyspecjalizowaną grupę ratowników z Rzeszowa, którzy zaprezentują nam w sposób bardzo przyjazny dzieciom metody udzielania pierwszej pomocy. Cel jest bardzo szczytny, dlatego zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jak można wziąć udział w naszym koncercie? No, szanowni Państwo, symboliczne cegiełki w wartości 5 zł można kupić u nas w szkole, w sekretariacie szkoły przy ulicy Grottgera 3 w Dębicy. Można również zamówić telefonicznie pod numerem telefonu 14 6 812 602, ale również na Państwa prośbę zarówno cegiełki, jak i odbiór pieniążków może być możliwy w danej placówce.
Ośrodek Rehabilitacji Dzieci z Zaburzeniami Wieku Rozwojowego działa od listopada 2019 roku na mocy kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Kontrakt jest przewidziany dla 50 dzieci, niemniej opieką obejmujemy dużo więcej. Niestety potrzeby w Dębicy i okolicach są tak duże, że dzieci czekają w kolejkach. Nie jesteśmy w stanie terapią objąć wszystkich potrzebujących. Z naszego ośrodka korzystają dzieci nie tylko z niepełnosprawnością. Są to też dzieci, które potrzebują terapii, jak my to mówimy, na chwilę, wsparcia terapeutycznego na jakiś czas. Są to niemowlaki, dzieci z asymetrią, z nieharmonijnym rozwojem, ale też przedszkolaki z dębickich przedszkoli, dzieci z dębickich szkół, z wadami postawy, z takim rozwojem troszkę nieharmonijnym, nieco zaburzonym, ale dzieci, które nie posiadają orzeczenia o niepełnosprawności.
No, potrzeby, tak jak mówiłam, w naszych okolicach są bardzo duże. No, nie jest to wystarczające. Ani kadra nasza, ani nasze możliwości nie są wystarczające. I oczywiście każdy dar serca się liczy. Dzieci są wymagające, dużo potrzeb zaspokajamy sami, na przykład robiąc pomoce różne dydaktyczne czy terapeutyczne. Dostajemy też dużo dobrych słów, takich wzmacniających naszą działalność, ale co by nie powiedzieć, no każdy grosz się liczy.
Dla wszystkich, którzy wykupią cegiełkę i wezmą udział w koncercie, przygotowano moc atrakcji. Passio Poland, Klinika Doktora Misia, pokaz edukacyjno-rozrywkowy udzielania pierwszej pomocy, Bajka Niedźwiedź i pianino, Lady Fama Show, Klaun Kropeczka, Dziecięca Akademia Piłkarska DAP, Dębicka Akademia Karate Tradycyjnego, Złota Para oraz uczniowie z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 9 w Dębicy. Będzie się działo!